Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Jest to kolejny film, już drugi film z serii Regulamin KDP. Dzisiaj będziemy się zajmować słowami kluczowymi i omówimy sobie punkt po punkcie, co Amazon sugeruje odnośnie słów kluczowych, jakie słowa zaleca używać, jakich wręcz zabrania używać. Także jedziemy po kolei z tym tematem. W pierwszej kolejności zajmiemy się najlepszymi praktykami, czyli sugestiami Amazona odnośnie dobrych słów kluczowych. I tutaj Amazon sugeruje, aby połączyć słowa kluczowe w najbardziej logicznej kolejności, ponieważ klienci wyszukują hasło na przykład Military Science Fiction, ale prawdopodobnie nie szukają w ten sposób, że wpisują Fiction Science Military. Jest to jakby jak najbardziej zrozumiałe, to musi być ułożone wszystko w takiej kolejności, w takiej, jakiej ty byś wyszukiwał właśnie takiej frazy w Amazonie. Amazon zaleca również używać maksymalnie 7 słów kluczowych lub krótkich fraz. Także tutaj mamy pewną rozbieżność, ponieważ ja sam jestem zwolennikiem wpisywania w 7 polach przeznaczonych na słowa kluczowe jak najwięcej tych słów kluczowych, ponieważ wiem z doświadczenia, że algorytmy Amazona i tak czytają te słowa kluczowe w takiej kolejności, jakie je wpiszemy i mieszają tymi słowami kluczowymi. Tutaj Amazon zaleca użycie maksymalnie 7 słów kluczowych w tych właśnie naszych polach. Żeby zapełnić je do końca, one by musiały być naprawdę long tail, musiały być bardzo rozbudowane, żeby po prostu te wszystkie pola tutaj wypełnić i żeby tam było tylko ich 7 tych słów kluczowych. Także ja tutaj się akurat z tym regulaminem, z tym punktem akurat się nie zgadzam i będę robił to po swojemu, tak jak robiłem do tej pory. Następnie Amazon tutaj zaleca, aby przed publikacją swojej pozycji na KDP wyszukać po prostu, wpisując słowa kluczowe, których chcemy użyć w wyszukiwarkę Amazona i zobaczyć, czy te słowa kluczowe faktycznie przynoszą takie wyniki wyszukiwania, jakich byśmy oczekiwali. I ja tak robię i ja korzystam też z wyszukiwarki Amazona, jeśli chodzi o słowa kluczowe z podpowiedzi, które nam Amazon pokazuje, bo już nieraz mówiłem, że są to bardzo wartościowe słowa, które w pierwszej kolejności biorę pod uwagę, jeżeli takich słów po prostu szukam. I jest uwaga, jeśli uzyskasz nieistotne lub niezadowalające wyniki, wprowadź pewne zmiany. Podczas wyszukiwania spójrz na sugestie pojawiające się w menu rozwijanym Szukaj. To jest to, o czym mówiłem przed chwilą. I tutaj jest też następna bardzo ważna uwaga, jak dla mnie, myśl jak czytelnik, wyobraź sobie, jakbyś szukał, gdybyś był klientem. I to jest takie clue tego, jak szukamy tych słów kluczowych, ponieważ wiele programów podpowiada nam słowa kluczowe, które są w ogóle jakby nie związane z naszym produktem i takie wpisujemy. Jest to według mnie działanie bezsensowne, trzeba faktycznie myśleć jak klient, myśleć jak ktoś, kto naszą książkę będzie chciał w przyszłości wyszukać, ponieważ na tym się powinniśmy skupić. I tutaj z pomocą przychodzi nam reklama PPC i tutaj przychodzi nam raport Search Terms z kampanii automatycznej, który pokazuje nam, jakie frazy wpisywane są w wyszukiwarkę Amazona przez klientów, którzy szukają danej pozycji. Dlatego uważam, że PPC jest tutaj nieodłącznym elementem, jeżeli chcemy te słowa kluczowe sobie dobrze przesiać i jeżeli chcemy takie słowa kluczowe dobrać, bo to klienci podpowiadają nam na te najbardziej wartościowe słowa kluczowe. I czasami, uwierzcie, można się bardzo zdziwić, pod jakimi frazami klient, który kupił naszą książkę, wyszukał ją na Amazonie. Jest to czasami bardzo, bardzo złudne, jeżeli wpisujemy sobie takie frazy, takie słowa, które podpowiedział nam program lub my uważamy, że one będą konwertować. Klienci myślą zupełnie inaczej, każdy jest inny, każdy danego produktu szuka w inny sposób i ma każdy inne jakby określenia dotyczące danych produktów. I przechodzimy do tych najgorszych praktyk, czyli sugestii Amazona dotyczących złych, złych słów kluczowych. I tutaj Amazon zastrzega, aby nie wpisywać w miejsca na słowa kluczowe informacji zawartych w innych miejscach przeznaczonych na metadane, czyli na przykład tytułu książki, współautorów i tym podobne. Tutaj w tych polach na słowa kluczowe nie możemy tego umieszczać. I po raz kolejny Amazon tutaj zaznacza, że nie wolno umieszczać w tych polach na słowa kluczowe subiektywnych stwierdzeń dotyczących jakości produktu, czyli na przykład właśnie bestseller, najlepsza powieść wszechczasów, najlepsze zeszyty i tym podobne. Nie możemy też wpisywać żadnych takich oświadczeń właśnie zależnych od czasu, czyli nowe, czy w wyprzedaży, czy już są dostępne. Nie możemy tego robić. Nie możemy również wpisywać informacji wspólnych dla większości pozycji w danej kategorii, czyli na przykład książka, co wiele osób robi, powiela to słowo book dla każdego słowa kluczowego, co też jest jakby tutaj niedozwolone przez Amazona i jest nierekomendowane przez Amazona dla skuteczności właśnie tych słów kluczowych. Ponieważ wiadomo, że większość osób, jak nie wszyscy, którzy będą szukali danej książki na Amazonie, będą ją szukali przez jakieś konkretne frazy kluczowe. Oni już nie będą wpisywali w wyszukiwarkę słowo book, ponieważ oni są w kategorii book i są świadomi tego, że szukają właśnie książki. Dlatego nie ma sensu wpisywać w tych słowach kluczowych słowa book do każdej frazy, do każdego słowa kluczowego. I kolejny bardzo ważny punkt, błędy ortograficzne. Oczywiście nie powinniśmy ich popełniać, ale ludzie popełniają błędy ortograficzne, wpisując właśnie słowa kluczowe i popełniają błędy ortograficzne, robiąc swój listing, czyli opis, tytuł, podtytuł. Wiele razy się spotkałem z takimi błędami ortograficznymi i wiele razy nawet kampania PPC podpowiada mi słowa kluczowe z błędami, na przykład book przez jedno o i tym podobne rzeczy. I okazuje się, że wiele osób szuka poprzez takie frazy kluczowe z błędami. Wiele osób szuka i jeżeli korzystamy z reklamy PPC, to okazuje się czasami, że na takie właśnie słowa z błędami ortograficznymi mamy sprzedaż.
I tutaj znów przychodzi kampania automatyczna PPC i Search Terms, które nam te wszystkie właśnie słowa z błędami ortograficznymi pokaże. My możemy takie słowa później zamienić na, możemy takie search terms zamienić na słowa kluczowe w kampanii manualnej i po prostu na te słowa mieć sprzedaż, więc tutaj oczywiście Amazon nie rekomenduje tych błędów ortograficznych, jednakże nie może temu zapobiec, one się będą zdarzać, zdarzały i się zdarzają nadal, więc kampania tutaj to weryfikuje. Oczywiście tutaj w opisie i tak dalej staramy się tego unikać. Kolejną złą praktyką jest używanie takich wariantów odstępów, interpunkcji, wielkich liter, liczby mnogiej, tak jak tutaj na przykładzie, na przykład 80 giga bez spacji i 80 giga ze spacją, komputer i komputery. To jest też jakby marnotrawstwo miejsca na słowa kluczowe i nie ma to wpływu na wyniki wyszukiwania. I co ciekawe właśnie, w kampaniach PPC ma to ogromny wpływ na wyniki wyszukiwania, ponieważ takie słowo jak tutaj widzicie, komputer i komputery, czy 80 giga bez spacji, 80 giga spacją, to są dla kampanii PPC dwa różne słowa kluczowe. I jeżeli ktoś wpisze wyszukiwarkę Amazona 80 giga bez spacji, a my rankujemy na słowo na exact, na przykład na 80 giga ze spacją, to on naszego produktu w tym momencie nie znajdzie niestety. I wyjątkiem tutaj Amazon mówi o takim wyjątku, jeżeli słowa są przetłumaczone na więcej niż jeden sposób i tak na przykład Mao Zedong lub Mao Tse-tung. Nie spotkałem się osobiście z takimi słowami kluczowymi, żebym miał taki problem, jak je wpisać. Może wy mieliście, dajcie mi znać. Jadąc dalej, wszelkie fałszywe informacje, takie jak nazwiska autora niezwiązanego z Twoją książką, to jest chyba oczywiste, nie ma tutaj czego tłumaczyć. Informacje te po prostu powodują dezorientację klientów, wprowadzają ich w błąd, a Amazon wyraźnie zaznacza, że Kindle Direct Publishing ma politykę zerowej tolerancji dla metadanych, które mają na celu reklamowanie, promowanie lub wprowadzanie w błąd. Oczywiście, jeżeli zdarzy Wam się użyć jakiegoś nazwiska podobnego do jakiegoś znanego autora, ale nie będzie to to samo nazwisko, to jest jakby błąd wynikający z Waszej niewiedzy, czy może inaczej z Waszego słabego researchu po prostu. Jednakże spotkałem się z publikacjami, które po prostu celowo używają jakichś znanych autorów jako swoich autorów. Takie publikacje są na Amazonie przez jakiś czas, potrafią zarobić nawet duże pieniądze, jednakże później są zdejmowane, konta są blokowane, więc nie polecam tego robić. Jest to działanie krótkoterminowe, wiadomo, ma to krótkie nogi i my tutaj traktujemy ten biznes jako biznes long term, więc nie chcemy się narażać tutaj na takie zagrywki.
I tutaj kolejny punkt, nie wiem, czy wiedzieliście, ale wyszukiwarka Amazona działa również jak wyszukiwarka Google i tutaj cudzysłów używany w wyszukiwanych frazach mówi nam o tym, że szukamy konkretnej frazy. Także Amazon tutaj sugeruje, żeby nie używać tego cudzysłowiu, ponieważ jest to jakby targetowanie na exact, czyli jeżeli tak jak tutaj masz na przykładzie wpiszesz ciekawy, trzymający w napięciu kryminał i będzie to w cudzysłowiu, to tylko osoby, które wpiszą wszystkie te słowa, tak jak tutaj właśnie jest, wszystkie po kolei, to znajdą Twoją książkę. Ale jeżeli wpiszesz ciekawy, trzymający w napięciu kryminał bez tego cudzysłowiu, to tutaj już zależy wszystko od tego, jak te słowa będą wpisywane w wyszukiwarkę Amazona przez potencjalnego klienta, ponieważ Amazon wtedy miesza te słowa ze sobą, czyli tak jak to działa w kampanii Broad czy Phrase nawet, te słowa są jakby pojedynczymi frazami dla Amazona i może być tak, że klient wpisze trzymający w napięciu kryminał, ciekawy, to też znajdzie Twój produkt. W tym przypadku, tak jak tutaj, gdzie są te cudzysłowia, jest to targetowanie na exact, czyli tutaj, jeżeli klient wpisze tylko i wyłącznie taką frazę, nawet nie może zmienić tutaj żadnej kolejności, to znajdzie dopiero wtedy Waszą książkę. W słowach kluczowych nie możemy również używać nazw programów Amazona, takich jak Kindle Unlimited i KDP Select, ponieważ wiele osób wyszukuje jednak przez pasek wyszukiwania właśnie książek, które są w KDP Select i wiele osób stosuje takie praktyki, że w słowach kluczowych umieszcza te nazwy. Tego też nie można robić. To by było chyba tyle i tutaj Amazon na końcu jeszcze zaznacza, że ta lista nie jest wyczerpująca i wszystkie słowa kluczowe muszą być zgodne z naszymi warunkami korzystania z usług, które pewnie znasz, bo to jest jakby umowa podpisywana z Tobą jako wydawcą na Amazonie. Jest to ten regulamin, który też pewnie później będziemy analizować, jednakże teraz na początek chciałem Wam pokazać, jak Amazon podchodzi do samej publikacji i omówimy wszystkie warunki publikacji w kolejnych odcinkach, w kolejnych właśnie filmach tej serii, a przejdziemy sobie do tej umowy już personalnej na końcu. I jeszcze kilka innych wskazówek, które Amazon podpowiada dotyczących metadanych i słów kluczowych. Amazon podpowiada, że klienci częściej przeglądają długie tytuły, czyli ponad 60 znaków. Krótkie tytuły nie mają wzięcia według rozeznania Amazona. Ja bym im zaufał, ponieważ ja też, jeżeli tworzę tytuł, to jest on na pewno zawsze dłuższy niż te 60 znaków. I Amazon również mówi, żeby skoncentrować opis swojej książki na treści tej książki, nie odbiegać od treści tej książki, nie opisywać tam Bóg wie czego dookoła, tylko stricte skupić się na opisie tej książki. Ja o opisie mówiłem wiele razy, że jest to bardzo istotna część listingu, dlatego jeżeli nie wiesz, jak on powinien wyglądać, to wróć sobie do moich poprzednich materiałów na YouTube.
I tutaj bardzo ważna uwaga dla osób, które kupiły mój kurs i korzystają z reklamy PPC na Amazonie. Bardzo często spotykam się z problemem takim, że ludzie mają dużo wejść na swoją reklamę, ale osoby nie kupują, czyli jest wiele razy reklama wyświetlana, jest wysokie impressions, jest wysoka liczba klików, ale nie ma tej sprzedaży. I właśnie opis decyduje na końcu o tej sprzedaży. Ten opis pcha klienta do sprzedaży, bo jeżeli zobaczył reklamę, to znaczy, że zobaczył okładkę, że zobaczył cenę i mu się spodobała, jednakże opis ostatecznie go nie przekonał, dlatego jest on tak istotny i widać to bardzo właśnie w raportach PPC, jaką ten opis gra rolę właśnie w sprzedaży. Także ok, to tyle dzisiaj ode mnie. Niedługo pojawi się następny film, trzecia część już właśnie serii Regulamin KDP. Dajcie łapkę w górę, dzięki za oglądanie, zasubskrybujcie kanał, pozdrawiam Was serdecznie, na razie, cześć.